No i mamy, ponad połowa wakacji już minęła, a ja się czuję cały czas prawie jak na wakacjach. Oprócz tego, że trzeba troszkę sobie codziennie popracować. Witam Was na kanale Fabryka osiemdziesiąt jeden, ja jestem Grzechu. Zapraszam na kolejny odcinek. O czym będzie? Sam jeszcze nie wiem, zobaczymy, wyjdzie w praniu. A tu tymczasem pakuję zamówienie na Hot Wheelsy. Dość, dość dużo y, ktoś kupił, bo trzynaście sztuk. Trzeba to podzielić ładnie, zapakować, żeby nic im się nie stało. Pooddzielać to folią. I piąte F, S F dziewięćdziesiąt Stradale. Dobra, ja się zajmuję, bo jeszcze muszę spakować dwa takie pudełeczka. Wszystko leci do jednego klienta, także no na pewno jakiś kolekcjoner. W drugie pudełeczko leci F czterdzieści, Sesto Elemento, jeszcze S E C do towarzystwa i zielony E pięćset, pięćset E tak właściwie. Carrera niebieska, Carrera biała, Pagani Zonda R i biała Impreza. No, także jak widać, takich wariatów Hot Wheelsowych trochę jest. Hot Wheelsy chyba teraz takie najbardziej popularne. Resoraki zaraz przy Matchboxach. Paczucha spakowana, myślę, że bezpiecznie. Taki trochę gabaryt wyszedł. Tu dla porównania pudełko oryginalne Hot Wheelsowe, które tych modeli mieści dwadzieścia cztery, także nawet jeszcze na dłuższej karcie. Także myślę, że to dosyć bezpiecznie jest spakowane i doleci do klienta bez problemu. Dobra, resoraki resorakami, a tutaj teraz wjeżdża taka duża naklejka na tylną burtę do traka, napis Polonez i ktoś jeszcze sobie taką wlepkę domówił w komplecie. A teraz coś zupełnie z innej beczki, takie mm, naklejki na pokrętła do Mercedesa w wersji y, połysku. I tutaj mają oznaczenie min na końcu, a na drugim końcu jest max i taki wskaźnik ogrzewania, temperatury, zwał jak zwał. W każdym razie takich pasków mamy bodajże cztery y, wersje. Takie jak te jeszcze dokładnie są w wykończeniu matowym. I jeszcze taka wersja, gdzie na początku jest kropeczka, na końcu tylko ten symbol ogrzewania. Nie ma napisu min max. I to też jest w wersji w połysku i w macie, także jeżeli takie naklejki potrzebujecie na pokrętła, to są u mnie w ofercie. Sprawdźcie tylko, jakie na pewno macie u siebie, żeby dobrze dobrać wzór. No i tradycyjnie przy poniedziałkowym pakowaniu paczek ramki Stop Hybrid Go Diesel też lecą, ale tym razem w takim zestawie ze smyczką, krótką zawieszką do kluczy, do samochodowych, takich idealną. I tak to jest finalnie spakowane. Listwy też zawinięte w folię bąbelkową. To już można luzem tutaj wsadzić. No i leci w Polskę. A tu dla odmiany coś z czerwonej folii, prawdopodobnie do czerwonego maluszka. O i tak wygląda naklejka już obrana, pokryta transportem. Tak to wygląda na szybie na samochodzie, na moim śliwkowym kaszlaku.
A tak jeszcze w kwestii ramek to y, stany magazynowe uzupełniam. No i dotarły ramki Stop Electric Go Diesel, Stop Hybrid Go T D I, Stop Hybrid Go V sześć i takich jeszcze kilka sztuk jeździ, skręca, hamuje. Takie ramki i taką ramkę założyłem też Michałowi na Fabie y, asiową. Oprócz tego w ofercie jest jeszcze wzór z V osiem i taka jeszcze rameczka też, taki wzór wjeżdża do oferty. W momencie, kiedy to oglądacie, to już jest. Life is too short to drive boring cars. Czyli można to sobie na co założyć na przykład? Na Fiata Pandę albo na Cinquecento. Nie, no wiadomo, na coś ciekawszego, na coś lepszego, ale no, na Smarta Roadstera jak najbardziej można by było coś takiego chyba założyć. Na pewno nie jest to nudne auto. Także siadłoby idealnie. No a dzisiaj centrum miasta skorkowane. E, finał wyścigu kolarskiego Tour de Pologne w Legnicy. A nie wszystkie wasze paczki mogę wrzucić w paczkomat, bo kurierskich i postowych nie mogę, dlatego dzisiaj trzeba troszkę pojeździć i to jeżdżenie po mieście jest nieco dzisiaj utrudnione, ale jedna paczka została.
Cicho mówię! Jadą. Jadą. Teraz to na pewno jadą.
No i dobra, można wracać do roboty. A tu na start mamy w cieniasie taką sytuację, że muszę go trzymać na śnieżynce w garażu, na podtrzymaniu takim zimowym. No niestety jest z nim jakiś problem, że się dziad jak nie jeżdżę nim codziennie, bo jeżdżę teraz pandą, to on mi po trzech dniach potrafi się trzech, czterech dniach wyzerować akumulator. Podejrzewam, że to z tego względu, że mam delikatnie chyba uszkodzony alternator. A z nim jest taki problem, że na desce rozdzielczej delikatnie żarzy się kontrolka od ładowania, także podejrzewam, że gdzieś tutaj się zwarła któraś z diod prostowniczych w akumulatorze i, i dlatego w ogóle jak on pięknie sobie leje spod pokrywy, no ale Fiat. No i trzeba będzie chyba pojechać, nie, olej był wymieniany. No i trzeba będzie ten alternator zregenerować.
No pali ładnie, jak jest podpięty. No i teraz jak widać, ona się delikatnie żarzy tak naprawdę. Wy widzicie to zdecydowanie mocniej, bo telefon troszkę to te kolory dobarwia, ale trzeba będzie się tym zająć, bo trochę mnie wnerwia takie trzymanie go na prostowniku. Już nie chodzi o ten prąd, że się zużywa, ale no nie jest to na pewno dobre dla akumulatora. No, a dzisiaj wracamy do tematu tej tablicy, z której trzeba usunąć, z której trzeba usunąć starą folię. Widzicie, jak ona no już sama zaczęła odłazić i w miarę fajnie widzę, będzie się odklejała, ale żeby się naprawdę bezproblemowo odklejała, to ja ją sobie jeszcze będę pod... Gdzie uciekasz? Odklejał, podgrzewał opalarką, żeby trochę uelastycznić tą folię. Jakby wam przyszło zrywać takie naklejki, sorry za dźwięki w tle, ale tam też ktoś pracuje, to folię trzeba troszkę tylko podgrzać, żeby nie... Musicie zwrócić uwagę, żeby jej nie podgrzać za mocno, bo jak ją za mocno podgrzejecie, to ona się też za mocno rozciągnie i może się rwać. O, właśnie w ten sposób. Także podgrzać troszkę, uelastycznić. Ja mam temperaturę ustawioną na dwieście stopni. Tak naprawdę to nie trzeba jakoś tam mocno grzać. Tak, aby tylko klej się uelastycznił. Nożykiem poderwać narożnik. Trochę, trochę podgrzać i będzie szło. No jest trochę z tym zabawy w przypadku tej roboty akurat. Zostaje też trochę kleju, który potem trzeba będzie zmyć. Do zmywania kleju izopropanol. Pewnie mówiłem to już nie raz. Spsikać, niech on trochę poleży, popracuje i można potem wycierać. I będzie można nakleić nową naklejkę. Tylko ja zrobiłem ją teraz trochę inaczej. Nie wiem, czy tu będziecie widzieli, ale tutaj został klej, bo odrywałem pod mocnym kątem. Jak pod takim kątem odrywam folię, to klej nie zostaje. Także to też taki protip dla was, jakbyście mieli coś zrywać. Dobra, ja się biorę dalej za robotę.
A teraz tak jak widać, chociaż nie wiem czy widać, tutaj są pozostałości, widać pozostałości kleju. I to najlepiej sobie nasączyć. Ja już to wcześniej spsikałem i trochę sobie ten klej, nie, ten klej, I P A poleżała na kleju. I teraz no, trzeba to sukcesywnie wycierać po prostu. No już tutaj też mówię, drugi raz psikam na to, także to już jest zruszone. Przecieramy. Jak nie zejdzie od razu za pierwszym razem, tak jak teraz, znowu dolać trochę I P y.
A few moments later.
Tylko dać tej I P ie trochę poleżeć, rozmod-, rozmodlić, <laughs> rozmoczyć ten klej. No i wtedy delikatnie przecierać. Tutaj jeszcze trzeba psiknąć. No i po paru chwilach. No i nie. I tak trzeba zrobić całą tą tablicę. Jeszcze jest kawałek, fragment początkowej tam blachy. Ktoś to zrobił kiedyś z dwóch osobnych kawałków, jeszcze tak nierówno podzielił, no ale można by było zapytać, czemu nie kupię nowej blachy, na pewno byłoby to szybciej. No na pewnie tak, no. Ale po co, po co kupować, po co to wyrzucać, skoro ta blacha jest dobra, nie jest pordzewiała, może przyjąć nową naklejkę. Tylko że teraz będzie, tylko że teraz będzie cała drukowana z tłem, jednolita, zalaminowana i posłuży kolejne dziesięć lat. A, dzisiaj mamy rocznicę sto pięćdziesiąt osiem tysięcy. Właśnie przebiło. Także świętujemy, świętujemy. Ja mogę powiedzieć, że to auto kupiłem jak miało mniej więcej sto osiem tysięcy, także pięć dych nim walnąłem. No to trochę już pojeździł u mnie. No i jedyneczka skoczyła. Brawo cieniasie, oby tak dalej, jak najmniej awarii, jak najmniej na lawecie. Jeździmy dalej. A tu słuchajcie, tak sobie przejeżdżam przez parking i widzicie, jest naklejeczka z jakimś tam Pokemonem, ale ktoś zapomniał zerwać folię transportową. No i teraz to się tak brzydko już robi, także pamiętajcie. W przypadku naklejek jednobarwnych, właściwie wycinanych z folii jednobarwnej, ale z użyciem transportu do przeniesienia do łatwej aplikacji, ten transport trzeba potem zerwać. Tak właściwie po chwili. A nie jeździć z nim tak długo, bo się wam wklei na dobre i brzydko to będzie wyglądało. Zresztą widzieliście. Dobra, i to będzie tyle w tym odcinku. Odcinku zdecydowanie krótszym od tych, do których was przyzwyczaiłem. No ale niewiele się działo w tym tygodniu, także też nie chciałem was jakoś tutaj specjalnie zanudzać i zapychać odcinek minutami zbędnymi. Wy to widzicie w niedzielę popołudniem dosyć takim solidnym. Jeżeli wybrałem się na jarmark staroci, to zobaczycie to w następną niedzielę. Jeżeli nie, to coś wymyślę tak, żeby nie było przerwy na kanale. Natomiast Najbliższy weekend znowu spędzam u Michała, u Asi, u nich na Rodosie. Być może tam coś też nagramy. Także mm, tak to, takie są plany na, na przyszły, y, najdłuższy, dłu, najdłuższy, długi weekend kolejny y, w te wakacje. Za obecność w tym odcinku bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, to możecie tam coś zostawić, jakiś komentarz czy, czy ślad po sobie. Dzięki Wam bardzo i co? Do następnego. Kończymy powoli wakacje. Nie, nie kończymy wakacji. Jeszcze trochę mamy. Ile mamy dzisiaj? Jest dziewiąty, dziesiąty. Dwa tygodnie wakacji jeszcze mamy. Także trzymajcie się ciepło, korzystajcie jeszcze z tych dłuższych dni i do zobaczenia w następnym odcinku.